Cześć, ja jestem Hunter, a to co właśnie oglądasz to kilka ważnych informacji. Mianowicie, jeżeli podobają Ci się moje filmiki i lubisz mnie oglądać, to zachęcam do zostawienia kciuka w górę pod filmikiem oraz do zasubskrybowania mojego kanału. Również chciałbym Was e, zaprosić na mojego fanpage'a, który również będzie w opisie. To by było na tyle, miłego oglądania. Cześć, ja jestem Hunter, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft na modach. Minecraft na modach, Minecraft z modami, e, obojętnie. E, no i tak, mm, zapowiadałem tą serię od długiego, strasznie długiego czasu, no ale cóż, że byłem chory, też chciałem was za to przeprosić. Nie wrzucałem żadnych filmików, ani żadnych, nawet, nawet krótkiego filmiku informacyjnego nie wrzuciłem, no. Po prostu nie byłem w stanie nic nagrać, ale... No, zmienimy na normal, ale teraz już jest trochę lepiej, więc jestem w stanie coś nagrać. Tak więc e, nagramy sobie. No i tak, e, pewnie zapytacie, na jakiej paczce będę sobie grał. Będę grał sobie na Penguin Packu dwójce. Tylko najpierw to ubiję, bo kurde, no, straszny odgłos nadaje. Nie, nadal jest za głośno. Na trzynaście powinno być dobrze. Dobra. E, tak jak mówiłem, będę grał na Penguin Packu dwójce. Dobra, mamy wełnę. E, na Penguin Packu dwójce i mam nadzieję, że wszystko fajnie będzie się układało, ponieważ e, podoba mi się ta paczka i właśnie chciałem sobie z niej nagrywać, ale okaże się, czy wszystko e, pójdzie tak, jak chciałem. E, z- Pomyślałem, że zacznę sobie z tą początkową skrzynią, no bo bez sensu zbieranie tego drewna na początku. Wiem, że old school i tak dalej, że wszystko się zbiera, od tego się zaczyna, ale pomyślałem, że nie będę was tym zanudzał. No bo wiadomo, co jest w tym ciekawego, że pozbiera się trochę drewna? No właściwie to nic. Dobra, tutaj kill off. Pochodnie tu, tu jakieś jedzonko, dobra. Burdel wokół, ale to się posprząta potem. Yy, przydałoby się... W ogóle zobaczcie, jaki fajny teren mi się wygenerował. Taki całkiem fajny. Myślę, że pójdziemy w te góry, zobaczymy. Tylko ja tam jeszcze naprawię, nie wiem, może... Tam, gdzie teraz widać ten szpiczasty kursor. Tam jest taki cobblestone. Ja, ja to wszystko zalepię. Jeżeli będą fajne góry, no to po prostu zostaniemy tam, zamieszkamy. Ło. Mały lag. Mm. Po prostu zostaniemy tam i zamieszkamy. Też nie... Mm, nie mam zamiaru chodzić kilka, przez kilka długich, kurde, odcinków i tego szukać miejsca na... O Jezu, się pojawiło. Dobra. Podoba mi się już. To się jeszcze naprawi. O, muzyka z Minecrafta. Nie będę musiał wstawiać nic. Tło, Jezu. Się zacina. Ja nie dziwię się, że się zacina, bo mi się świat renderuje. No ale kurde. O, porządna ta góra, taka całkiem... Całkiem duża.
No dobra, no coś się wyrenderowało, no coś no, może być tutaj, no nie powiem. Może znajdziemy coś lepszego. Jakbym pokasywał, czy poka-, no nie wiem, pokasywał chyba się mówi. Od czasu do czasu, no to się nie dziwcie, no bo też mówiłem, nie wyzdrowiałem do końca. Ale myślę, że jest na tyle dobrze, że mogę coś nagrać. Więc chociaż tyle dobrego. Yy, jeszcze ten moment, co widzieliście na początku filmiku. Mm, jeszcze również chciałbym was teraz na wizji poprosić, że naprawdę, jeżeli podobają wam się moje filmiki, nie żebym teraz rzępił czy coś, ale jeżeli podoba ci się mój filmik, bądź nie wiem, lubisz mnie oglądać, no to naprawdę zachęcam do zostawienia tej łapki w górę, ponieważ ona bardzo motywuje do dalszego nagrywania. A w moim przypadku to nagrywanie to albo mi się nie chce, albo nie mogę, albo nie jestem w stanie. No i sami widzicie, jak to wychodzi, potem są wielkie żale, że odcinków nie ma, że nic nie nagrywam, no dlatego wiadomo, łapki w górę nie zmienią dużo, ale mnie się to przydaje, no po prostu lubię, jak jest dużo pozytywnych ocen pod filmikami. Oczywiście te negatywne oceny też przyjmuję, ponieważ wiadomo, nie każdemu podoba się to, jak nagrywam. No znajdą się oczywiście osoby, którym się spodoba, ale jak mówiłem, nie wszystkim. O, może być trochę głośno znowu, ale kurde, no dobra. Jak mówiłem, <clears throat> nie wszystkim. Dobra, zetnijmy sobie drewno jeszcze, no bo drewno mi się przyda na początku. Treecapitator jest to lightowo. <clears throat> Co tam się wygenerowało? Tam jest jakaś pustynia, coś. Mhm. Dobra, pójdziemy tam, zobaczymy. Teraz może trochę lagować, bo musi się wczytać. Tam jest węgiel, ale... <coughs> Sorry. Ale nie chce mi się iść po niego. Dobra. Tutaj mamy akurat okazję. Węgiel jest nisko, no to czemu by go nie wziąć? Przecież przyda nam się potem. Węgiel na początku potrzebny do wszystkiego, potem jest go już coraz więcej, więc i tak będę zbierał wszystko, co zauważę. No, poza tamtym, bo nie chciało mi się iść już po niego. Kawałek był drogi stąd. Wiadomo, z y, uwagi jeszcze na to, że gramy na modach, no to węgiel później się będzie do wszystkiego przydało, tak jak już mówiłem, dlatego pierwsze odcinki i tak dalej będą polegały praktycznie tylko na zbieraniu tego. Fuck. Kurde, spadł mi na głowę. Tu też pewnie będzie, nie? O, patrz, nie ma. Już się przestraszyłem. Ale no, powiem, że ten mnie zaskoczył. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że tutaj może być gravel i że spadnie mi na głowę.
Dobra. Zbierzmy to wszystko. <clears throat> Już jest ponad pół staka węgla, więc całkiem ładnie jak na początek. Też się fajnie trafiło, że tutaj są takie duże góry i akurat w tych górach też można znaleźć, tak? No bo nie będę musiał chodzić tak dużo po kopalni, może jakieś żelazo też się tu znajdzie, chociaż wątpię. Ale jeżeli by się znalazło, to też miło. No wiadomo, węgiel, o, już się chyba ciemno robi. Tak? Tak, robi się ciemno. Ale mi tam ciemno nie jest straszne. Ciemno, co ja powiedziałem? O Jezus. Ciemno nie jest straszne. Yy... Dla mnie ciemności nie są straszne. Ja lubię, jak jest taki dreszczyk emocji w Minecrafcie. Nie lubię na przykład grać na Peacefulu. Kurde, no denerwuje mnie to, bo nic się nie dzieje. No chodzę tylko, zbieram jakieś surowce, no bez sensu. Na Peacefulu nie będziemy grali. No chyba że będzie jakaś kryzysowa sytuacja i naprawdę będę musiał go włączyć. Na przykład jak, nie wiem, będę miał z dwa staki diaksów i pół serduszka i będzie mnie goniło pół tego, pół mapki mobków. No to wtedy już wyjątkowo włączę ten Peaceful i wtedy po prostu uciekniemy i tak dalej. No ale coś mi się nie wydaje, że będę miał taką sytuację. Także będziemy grali na normalu, na Peaceful mam na razie, że nie... Mam nadzieję, że nie będę na razie grał. W ogóle patrzcie, jakie fajne. Nie, jak to było, tak? Coś się jakoś tak... O! Im niżej, tym ciemniej, im niżej, tym ciemniej. Takie fajne niebo jest. <clears throat> O, patrzcie, jak nam się trafiło. Dobrze, kurde. Lightowo, na pierwszy odcinek jeszcze, kurde, tak się tra... Ja nie wnikam, jak on to robi. Naprawdę, mnie to nie obchodzi, ale... Jebany lewituje. <laughs> A patrz, dobra, teraz się pojawiło. Dobra, sorry, stary, zwracam honor. Ale nie, do mnie to nie podchodź, ja tam się nie lubię. <laughs> No. No patrz, idzie do mnie wieśniak. I drugi jeszcze. Yy, ja nie chciałbym, żeby on teraz się za mną pojawił. No ile ich tu jest? Co za... A! Lion King's mod. Dobra. Okej. Sorry, że zniszczę. Ziom. Ale jakby mi tu wpadli, to by mnie zabili, a tego bym nie chciał. O. No to widzę, tu portal masz. Nie, ci tam warczysz, chłop. O, skrzynka. Ticket Lion Palace.
O, patrzcie, jakie fajne. Heh. Będziemy teraz sprzedawać razem z nim. Pomożemy mu, co? Yy, ale to w dzień. Coś... A, wszedł na kaktus. Tylko pytanie, stary, czy ty potrzebujesz te schody naprawdę tu? Nie. A z tego powodu, że ja tu na razie chyba zamieszkam, bo nie chcę tam wychodzić na razie. Yy, no to sobie tutaj zostaniemy. Podłogi nie będę zmieniał. W ogóle z czego to jest zrobione? E, dobra, nie dotykam, bo zniszczę. I będę musiał z game moda stawiać. Nie, nie ma takiej nawet opcji. Ale powiem wam, że bardzo fajnie nam się trafiło, ponieważ ten... Właśnie czekałem na ten moment, aż trafi nam się e, Lion King's Mod, czyli właśnie ten tutaj, e, jak możecie zauważyć, Lion, który sprzedaje nam bilet. Otwierając, jak klikniemy, to działa jak portal do Netheru. Klikniemy i wtedy nam się pokazuje, że możemy przejść. Dobra, mam dwie skrzynki właściwie, ja je tu postawię, skoro mam tu zostać na jakiś czas. Hmm, może, może, może... Gdzie by je... Tu postawię. W ogóle ten cały syf. To niepotrzebne. Tego też nie chcę. To też nie, to też. Schody to się mogą przydać do czegoś. O. No i to będzie taki ala burdel czy coś takiego. Będę tam wrzucał wszystkie niepotrzebne itemy. Dobra, workbencha też trzeba zrobić. Brakuje mi kobla na piecyk. Pytanie, czy ja mogę go sobie... A, stąd se wezmę. Dobra, mamy piecyk. Właściwie to nie wiem, po co on był, ale to to szczegół. O, wiecie co? Może właściwie nie będę musiał całej nocy czekać. No, prześpijmy się. Ale stary, mógłbyś nie warczyć, co? Ja cię bardzo proszę. Cześć, ziom. Ale jesteś swag. Pozazdrościć stary. Nie strzelaj do niego. Jak przekon mi go zabije, to ja nie wiem. Jak ja tam pójdę? A ja chcę zrobić odcinek w tamtym świecie. Nie strzelaj. O, dobra. Nie ruszam go, bo kurde mi zabiją jeszcze kota. I co będzie? Mogę spać. Potwory w pobliżu.
Potwory w pobliżu, no ja pierdzielę. Wiecie co, chyba nie mam wyboru. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, co ja robię. No ale chyba naprawdę nie mam wyboru. Nie wiem, jak ja stąd wyjdę. Pewnie tak jak wszedłem, ale no. W ogóle nie wiem, jakiej to powinno być wielkości. Wykopię taki większy. Dobra. No tu już nie powinno łapać tych potworków. O. Tylko żeby... O, jak miło. E, nie zszedłem wcale tak nisko. O, dobra. Mamy dzień, jest już luz. Ustawię sobie waypointa, ale nie, no może nie różowy, co? Może taki niebieski bardziej. Taki może... Albo zielony, o. Dom tymczasowy. Lion. O. No, piękny kolor. Ale nie, bo ja się... Ja to się tam nie ruszę bez miecza. Albo w sumie dwóch. Bez dwóch mieczy to ja nie mam co wychodzić nawet. Oni mnie tam utłuką. No patrz, jak się maskuje. Kurde. No, chciał się, kurde, uchować. Dobra. Jakieś dziwne błędy są z tymi pająkami. O, trzcina. Dobrze, to się przyda. Pewnie sobie teraz pomyślcie, po co ci trzcina, ale przecież ja nie wiem, po co ci to. E, potrzebne mi będzie potem do książek, do enchantu, do różnych modów i tak dalej. Taka na ogół niepozorna, a tu jednak się przyda. Kaktusy chyba mi się nie przydadzą. Na pewno trzcinę wezmę. Ile jej mamy? trzydzieści trzy, no. trzydzieści cztery. I tu jeszcze trochę i tam się weźmie. O, to potem się jeszcze plantację zrobi. Marychy.
Hmm. Na pustyni, no nie chciałbym za bardzo zostawać. Może w sumie daleko nie mam to. O, jeszcze squidy pozabijam, póki są. Patrzcie, jaka w ogóle czysta woda. Póki są, to ja je pozabijam, bo potem będę potrzebował to czarne coś od nich. Dobra, wypłyniemy. Okej. Idźmy dalej, idźmy dalej, idźmy dalej, bo czasu nie ma. Bo odcinek nie może być taki długi. A, właśnie. Jeszcze co do długości odcinków. Pomyślałem, że... No nie wiem, nie jestem co do tego pewny, ale takie dwudziestominutowe myślę, że będą spoko. No bo wiadomo, też nie każdy ma czas na oglądanie takich długich odcinków. O, się fajnie ścięło. No bo na przykład, nie wiem, ktoś ma wychodzić zaraz do szkoły, a chciałby sobie coś obejrzeć, włączy sobie na przykład taki odcinek mój, powiedzmy. Nie wiem, czy ktoś się taki znajdzie, ale jeżeli, gdyby nawet ktoś się taki znalazł, no to idzie zaraz do szkoły, mówi, a może coś nowego wrzucił, obejrzy, patrzy, dwudziestominutowy. No dobra, no to czemu nie, kurczę, akurat mam dwadzieścia minut, zdążę, wyjdę. No a powiedzmy taki czterdziestominutowy. Obejrzy dwadzieścia minut, kurde, muszę iść, nie no, posiedzę, zaśpi na lekcję. No takie przykłady teraz akurat podaję, nie no ale... No myślę, że taki, kurde, będzie dobry. Mamy drewno, tak? O, ładnie tego drewna. Wiecie co? Tu jest w sumie fajny teren. Poza tym gównem białym, to jak ja nie lubię tego biomu. Tu bym się wybudował. O, tu chcę. W sumie niedaleko to. Dobra, przyniosę sobie itemy. Pójdę z wami, już nie będę ciął. Jeszcze jakaś góra, ojej. Nie no, podoba mi się świat. Świat się fajny wygenerował. E, nie wpisywałem żadnego seedu. Jest losowo wygenerowany świat. Sorry, tak się przyjrzałem. Czy tylko mi się wydaje, czy ta lawa tam wygląda trochę jak serce, nie? Takie... Takie trochę serce. No nie wiem, jakoś tak mi się wydaje. Stąd nie, ale tutaj już jakoś tak dobra, nieważne. A ja przed chwilą waypointa zaznaczyłem, ale lagi, ło. Świat się wczytuje. Ty przystań warczy. Warczy i warczy, no i po co mu to? Workbencha w sumie, dobra, wpłyniemy. Ja z natury lubię wszystko zbierać w Minecrafcie, to wiecie, wszystko po sobie wezmę. To mu zostawię. No to trzymaj się. Idę od niego, bo mnie pogryzie jeszcze w nocy, jak będę spał. A takiej sytuacji wolałbym nie, no, uniknąć. <clears throat> Tak trochę kijowo to drzewo teraz wygląda, to się zaraz zetnie. Ogólnie nie mam jeszcze projektu na dom. Dom myślę, że będzie w trzecim odcinku. Jutro, jutro będę nagrywał następny, albo dzisiaj jeszcze nagram. Nie no dobra, nie chce mi się tego ręką ścinać, zaraz wezmę łopatę. Myślę, że zrobię sobie... Boże, co ja, co ja gadam? Myślę, że jutro jak będę nagrywał, to pójdziemy trochę do cave'ów. Jeżeli jakieś znajdę. Tam są jakieś góry, więc... Yy, jakieś na pewno będą ta... Mam kobla? Pewnie, że nie mam. God damn it. W ogóle jakieś takie... Okej. Nie wnikam. Myślę, że to będzie spoko. Takie zejście do kopalni sobie zrobimy. Ogólnie od razu mówię, że ja tak na budowaniu to się niezbyt znam. Tak u mnie to budowanie to tak raz idzie, raz nie idzie, raz jest dobrze, raz niedobrze i tak. To znaczy jak mi, no to tak dom bym zbudował jakiś, ale to... Nie spodziewajcie się, nie wiem, jakiejś willi, to od razu mogę wam powiedzieć. Ale jak coś zbuduję, to tam, nie wiem, może coś... Od razu mówię, że nie mam zamiaru tego budować na game modzie, jak pewnie niektórzy pomyślą, że nie wiem, że nie chce mi się czy coś. Mogę zrobić nawet tam, nie wiem, nagram chyba oddzielny filmik, jak zbieram te surowce, bo trochę nudny będzie, no ale trudno. Yy, dobra, tu mamy, tak? Tu mamy. To tu, to tu i tutaj, tak? O. Dobra, to schowam, to... To sobie zaraz urośniemy drzewka. Trzcinę od razu posadzę. Mam coś do jedzenia? Pewnie, że mam. Jabłuszka z tych drzewek to... Dobra, zasadźmy sobie. Ogólnie to chciałbym to wszystko dirtem zrobić, bo mnie to się nie podoba, tutaj takie białe. Albo wiecie co? Ja zrobię cięcie, chociaż nie wiem, czy chce mi się to sklejać potem. Dobra, ja zrobię cięcie, widzimy się za chwilę.
Okej, wróciłem po dla was sekundowej przerwie, dla mnie po kilkugodzinnej, ale jak możecie zobaczyć na minimapie efekty trochę już zrobiłem. Wyciąłem strasznie dużo drzew. Kurde, poszło mi na to, nie wiem, z osiem dziesięć takich kamiennych siekierek. Została mi jedna. Porządek w eku jest. Tu mam gdzieś całe drewno. O, jeszcze to muszę przenieść. O, dokładnie. Tutaj jest całe drewno, jakie zebrałem. Jest około tak dziewięćdziesiąt, no z trzynaście staków drewna, więc powinno wystarczyć na jakiś czas. Mm, myślę, że w następnym odcinku... O, jeszcze posadziłem sobie trzcinę, tak. Tyle, ile starczyło, trzydzieści sześć równo. Nazbierałem sobie nasionka, tu to już trochę wykosiłem. A, i włączyłem sobie tego, mm, żeby nam zasysało itemy z daleka, bo jak ścinałem te drzewa, to był moment, nie chciało mi się tego zbierać wszystkiego. Pójdziemy jeszcze tam po trzcinę, bo mi się przyda to. Ja sobie ją posadzę, a tam wcale nie jest potrzebna na w tym miejscu. A, i takie żółte kreski, dobra, to F siedem? Tak, F siedem. Bo jak stawiałem jeszcze tam pochodnie, oświetlałem, to musiałem zobaczyć, gdzie jest jeszcze ciemno i gdzie trzeba postawić pochodnie, żeby mi się nie spawnowały moby. No i powiem wam, że odtąd tutaj do tamtych drzew mi się nie spawnują, więc całkiem spoko. Mm, włączyłem sobie też Game Rule yy, Griefing, czyli creepery nie będą nam niszczyły. Dra- dałem na false, więc nie powinny mi tutaj nic wysadzać, no bo nie, ch- nie chciałbym, żeby było tak, że ja się namęczę nad budową. Przyjdzie taki zielony i... Mm, no dobra, nazwę to po imieniu. Jebnie i wydupi mi pół domu. Jeszcze to posadzę. Dobra. Dobra. Jeszcze tak przeglądałem ten odcinek od początku. Yy, nie wspomniałem, kiedy będą się pojawiały odcinki. Odcinki będą się pojawiały. Teraz już nie wyznaczam e, takiego terminu stałego. Mm. Postaram się wrzucać odcinki jak często tylko będę mógł. No zdarza mi się też, że nie chce mi się nagrywać, bo nie wiem, bo mam zły dzień czy coś. No są takie dni, każdy takie ma, no trudno, ja nic nie poradzę. No ostatnio tak długo miałem, ale byłem też chory, więc też takie trochę usprawiedliwienie.
Dobra. Tego w ogóle tutaj nie chcę. E, tak jak mówiłem, każdy ma jakieś gorsze dni, ja po prostu też tak czasami mam. Więc jeżeli będzie chciało mi się nagrywać, to coś dla was nagram, jeżeli nie, no to będzie z czego innego, na przykład, nie wiem, z Metina, z Aliena będę nagrywał, albo z jakiegoś harda, coś, no pomyśli się. Może jeszcze z Lola coś nagram od pierwszego levela, od początku. Zobaczę. Tu jest drewno, tak? Więc ten cały syf idzie tu, reszta pod R i gitara. Nie wiem, ile minut ma ten odcinek. Jeżeli jest krótszy, no to krótszy, jeżeli dłuższy, no to dłuższy, no wiadomo. Dobra, o, no mam gacie. A czekajcie, ściągnę to. O. Dobra, więc w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, no to nie zapomnijcie zostawić pod nim kciuka w górę, y, pozytywnego bądź negatywnego komentarza, w zależności od tego, jak wam się spodobał ten odcinek. Y, Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego fanpage'a. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Killer.